Dzień dobry, wróciłem sobie z wakacji do nagrywania, bo i tak nie miałem co nagrywać. Co prawda wcześniej też nie miałem o czym nagrywać i później też nie będę miał o czym nagrywać, ale czasami jest dobrze pogadać sobie nawet dla samego siebie. Wkraczam w tak zwany gorący okres. Co to jest gorący okres, to już tłumaczyłem co najmniej jednokrotnie, ale ten gorący okres jest inny, ponieważ jedyne, co mi zostało, to dokończyć pracę i ją obronić. I można powiedzieć, że jestem na ostatniej prostej, żeby to uczynić. Co prawda miałem przestój w pisaniu i to niemały, gdzie w ogóle nie miałem ani pomysłu, ani nawet motywacji, żeby wbić ten jeden klawisz za drugim w tej klawiaturze. Ale to nic. Teraz, w ogóle dzięki pomocy znajomym, to mam taki power, taką energię, że lecę przez ostatnich kilka dni. Dosłownie akapit za akapitem, strona za stroną. Czuję, jak wylewają się ze mnie te wszystkie pomysły, które miałem, żeby je tam umieścić. Ale nie wiedziałem, jak to ubrać w słowa, ok? Powiedziałem sobie, że rok 2023 będzie rokiem sukcesów. I tak będzie, i ja tego dopilnuję. I naprawdę tak będzie. Mam już plany, co będę robić po studiach. Dosyć nieoczywiste, ale nie chcę się na razie dzielić. To tyle na dzisiaj, dziękuję i koniec.